Hej kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Nie ma tego jakoś strasznie dużo, ale mam nadzieję, że są to w miarę ciekawe rzeczy. Łącznie z tym, że kupiłam zamiennik perfum Jo Malone, gdzie perfumy Jo Malone są naprawdę drogie, a te kosztowały 6 funtów, czyli jakieś 30 zł. Także kochani, musicie koniecznie zostać ze mną dalej, ale na początek jeszcze odrobina prywaty, czyli zostawcie łapeczkę, zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie oraz piszcie komentarze. Kochani, zacznę może od dwóch takich, wiecie, najsłodszych, że tak powiem, i najśmieszniejszych rzeczy. Mianowicie są to ubranka dla kota, psa, to już jak to woli. I jedna rzecz to jest ta, którą zobaczycie na miniaturce i jest to ta dynia. Naprawdę dynia jest super zrobiona, ona jest taka troszeczkę tutaj, wiecie, wypchana, żeby miała lepszy kształt. No oczywiście tu przy główce jest przy głowie jest ten kołnierz i to jest tylko zapinane na takie dwa paski. Jeden biegnie tu pod brzuszkiem, drugi tutaj koło szyi. One są na rzep, więc są regulowane, ale ta dyńka jest po prostu genialna, także do jakichś takich świątecznych, halloweenowych zdjęć to super. I tą dyńkę kupiłam w B&M i koszt tej dyńki to było 5 funtów. A drugi kubraczek to jest kubraczek, który jest jak gdyby reniferem. Tutaj mamy taki kaptur z rogami. Te rogi takie są, wiecie, o, takie bardzo kiwające się. Ogonek <laughs> jak u renifera. Tutaj jest pas, gdzie są takie dzwoniące TT. Dwie te rzeczy po prostu wyciągnęłam, bo one bardzo łatwo odchodzą, także najzwyczajniej w świecie albo trzeba je doszyć samemu sobie lepiej, albo je po prostu ściągnąć. I tutaj w środku jest dzwoneczek i ja ten dzwoneczek rozmontowałam, dlatego że wiecie, to drażni jednak uszy kotu czy psu, a tym bardziej kotu, więc nie, żadnych dzwoneczków nie zapinamy zwierzakom, nie denerwujmy ich. Ten materiał jest taki mega milusi, także będzie tak dosyć śmiesznie na święta, ale tak jak mówię, to jest do zdjęć, to nie jest po to, żeby mój kot w tym chodził non-stop. Kochani, jeszcze będąc przy B&M, pokażę Wam już rzecz, którą też kupiłam na święta i jest to dekoracja i jest to taki misio. I ten misiek kosztował też 5 funtów, ja z niego zdjęłam już metkę. Bardzo przyjemna, wiecie, taka po prostu dekoracja na święta Bożego Narodzenia. Strasznie się to coś sypie, bo on jest oprószony takim jakby śniegiem z czymś, no nie wiem jak to określić, to się lekko błyszczy. Bardzo misio jest fajny i te miśki są cały czas i one są jak gdyby w dwóch wersjach. Jeden jest właśnie z szarą czapeczką, z szarym szalikiem, a drugi jest takim beżowym. Także zależy, co komu pasuje. Kolejna rzecz, kochani, to jest Seal Balm od Huda Beauty. To są te balsamy do ust, zresztą ja mam dzisiaj go na ustach i ja tutaj mam, on mi się już kończy, bo mi zostało go gdzieś tyle mniej więcej. Natomiast bardzo go lubię, ja mam położony na pomadkę w tym momencie. Bardzo go lubię, fajnie się u mnie sprawdza. To nie ma zapachu, znaczy ma jakiś taki dziwny zapach, ale to nie ma jakiegoś specjalnego zapachu.
A udało mi się trafić po prostu w małej przecenie, także musiałam wziąć. Dalej, kochani, mam perfumy, o których Wam wspominałam, że pachną jak Jo Malone. Są to perfumy z Aldiego. One są w takim oto pudełku. To się nazywa w ogóle jakiś Hotel Collection. W pierwszym momencie to ja się zastanowiłam, czy to nie jest w ogóle jakiś zapach do pomieszczeń, bo to Hotel Collection to tak wiecie. Natomiast to jest numerek 40 i jest to Mirra i Tonka Bean. Pojemność to jest 100 ml. One są w takich opakowaniach. Także opakowanie moim zdaniem też jest taka bardzo klasyczne, ładne, przyjemne, no robione na Jo Malone. I to jest bardzo specyficzny zapach, ale też słodki zapach. To są perfumy, które ja kupiłam tak naprawdę po to, żeby po domu się nimi, wiecie, pryskać. Ale ja w tych perfumach się tak naprawdę, słuchajcie, zakochałam i uwielbiam ten zapach. To jest taki zapach, który na początku jest taki dosyć ostry i mocny. Czasami nawet jakby jakaś taka ostra nuta pieprzu się przedostawała, ale to jest tak naprawdę pierwsze, nie wiem, 10-15 minut, chyba nawet nie. I potem te perfumy rozwijają się przynajmniej na mojej skórze w taki słodki zapach. Ciekawy, słodki zapach. Także muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi przypadły do gustu. Są to perfumy, które kosztowały 6,50, 6,99, 6,7 funtów, nie powiem Wam w tym momencie, 6 coś. Są one dostępne właśnie w Aldi. Aldi też ma inne zapachy. Wiem, że jeszcze były jaśminowe i były jeszcze bergamotka i coś. Te perfumy, wiadomo, nie utrzymują się nie wiadomo jak długo i nie będą się utrzymywały, nie wiem, 12-15 godzin. Ja te perfumy dobrze wyczuwam na sobie powiedzmy 4 godziny. Potem ten zapach jest, ale jest on delikatny i właśnie zmienia się w taki bardzo otulający, ciepły i słodki ten zapach. Za tą cenę myślę, że warto przetestować, nawet jeżeli mielibyście, nie wiem, używać je później jako odświeżacza do powietrza. Jeszcze będą zapachy, ale to za chwilę, a teraz Wam pokażę jeszcze dwie gąbeczki do makijażu, które ja systematycznie zmieniam. I są to gąbeczki Real Techniques, ale ja trafiłam je w perfekcyjnej promocji. Ta gąbeczka, która jest w tym case'ie, to jest plastikowy case, już Wam pokazuję. Ta Miracle Sponge do pudru. I te do pudru to są gąbeczki, które mają takie, wiecie, ten meszek na sobie. One też się bardzo dobrze sprawdzają do podkładu. Plus jest do tego taka po prostu plastikowy case, taki travel case można powiedzieć. Ale ja uważam, że to jest fajna rzecz, dlatego że wiecie, te napisy tu RT mają dziurki, więc gąbeczka Wam może schnąć w tym. Poza tym, wiecie, nawet położyć na toaletce, na biurku, na czymkolwiek, gdzie się malujecie, to możecie po prostu położyć w jednej połowie, ponieważ tutaj jedna część jest ścięta, więc nie będzie Wam się nic wywalać. I ta gąbeczka kosztowała mnie 4,60, o ile się nie mylę. W tej cenie, w gratisie dostałam tą gąbeczkę, czyli klasyczną gąbkę Real Techniques właśnie do podkładu, które ja uwielbiam. Ten zestaw, tak jak mówię, zapłaciłam za tą gąbkę, tą dostałam w gratisie, gdzie ta też kosztuje około 5 funtów.
Także mam dwie gąbki za 4,60 czy za 5 funtów i te rzeczy kupowałam na Just My Look. Także jeżeli mieszkacie tutaj w UK, to Just My Look, tam właśnie sobie możecie zrobić taki zestaw. A kolejna rzecz, którą mam, to jest lusterko. <laughs> Jest to lusterko z tymi światełkami tutaj po bokach na nóżce. I jest to lusterko, które ja kupiłam w Primark. Ono ma 3 natężenia światła. Tego może w kamerze tak nie widać, ale to lusterko naprawdę ma mocne to światło. Także nawet jeżeli jest ciemno, to spokojnie w tym lusterku się umalujecie bezproblemowo. Koszt takiego lustra, o tutaj siebie widzicie, koszt takiego lustra to jest 18 funtów i naprawdę jest to świetna cena. Takie samo lustro, tylko z innej marki kosztuje 40. A to lustro, słuchajcie, kupiłam dzięki Ilonie z kanału Ilona Beauty by Me, ponieważ ona pokazywała je u siebie we vlogu i ja po prostu stwierdziłam, ja je muszę mieć. <laughs> Także lustro kupiliśmy, a w sumie to mieliśmy kupić w Primarku koło mnie, ale jak szłam, to zapomniałam później już wrócić się po nie, więc mój facet specjalnie pojechał po to lustro do innego sklepu, gdzie w deszcz je po prostu przytargał do domu. I tutaj mam, kochani, jeszcze dwa zapachy do domu. Jeden to jest zapach, który w tym momencie u mnie jest w kominku właśnie odpalony. Jest to zapach świąteczny. Tak, u mnie już wjechały świąteczne klimaty zapachowe i nie tylko, ponieważ ja już piję moją ulubioną herbatę z kardamonem, ale to są kostki te zapachowe do kominków i tutaj jest Pacific Wax, firma się nazywa Christmas by the Fire. Zapach jest bardzo przyjemny, jest taki troszeczkę jakby czuć w nim lasu, takiego lekkiego chłodu jak to zimą, ale też takiego miłego, przyjemnego czasu spędzanego na kanapie przy kominku. No to jest taki typowy świąteczny zapach. Jeżeli będziecie w Aździe, to koniecznie zerknijcie na niego. I powiem Wam szczerze, że ten zapach właśnie mi się tak trochę kojarzy z tym, co widzicie na zdjęciu. Natomiast drugi zapach jest niby z Mainstays firmy, który też kupiłam w Asda i jest to zapach waniliowy po prostu, ale jest to zapach słodki, kremowy. To jest zapach właśnie waniliowych takich babeczek, waniliowego kremu do babeczek, do ciasta, do tortu, waniliowego budyniu. O, może tak. To jest taki zapach, to jest zapach waniliowego budyniu. To są naprawdę bardzo fajne zapachy do kominków i za ten Mainstays waniliowy zapłaciłam 80 pensów, to jest jakieś 4 zł. Natomiast za ten zapłaciłam funt 20, to jest 5, to jest 6 zł. Uważam, że to są bardzo fajne zapachy, naprawdę świetne. One się bardzo ładnie topią, ładnie pachną. Ten zapach nie jest przytłaczający, nie wywołuje bólu głowy, ani nic w tym stylu, ani jeden, ani drugi. I naprawdę bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam, ponieważ zapachy są świetne. Ze świątecznych tam jeszcze chyba był jeden czy dwa inne zapachy. No i z tych oczywiście też można coś wybrać. Ja tutaj mam jeszcze inny zapach. Pokazywałam Wam w poprzednim haulu. Kochani, dajcie znać w Czy coś z tych rzeczy mieliście, czy coś Wam może wpadło w oko, czy już jakieś zakupy świąteczne robicie, bo jestem bardzo ciekawa, czy już powoli coś tam sobie kompletujecie ze świątecznych rzeczy, bo wbrew pozorom mamy już październik, za chwilę będzie grudzień i okaże się, że mamy święta, nowy rok, a zanim się obejrzymy, to się okaże, że już jest Wielkanoc. Tak też może być. Niestety czas pędzi jak szalony i nie czeka na nas. Oczywiście bardzo proszę, pamiętajcie o łapce, o subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie, a my się widzimy już niedługo w kolejnym filmiku. Także teraz przesyłam Wam moc buziaków, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.